Proszę Państwa, w wyścigu piętnastym podwójne zwycięstwo pary gospodarzy. Pierwszy na mecie Robert. Piszemy mu trzy punkty. Drugie miejsce Hans Andersen, dwa punkty. Trzecie miejsce jeden punkt Bjarne Pedersen, bez punktu Davey Watt. Czas zwycięzcy sześćdziesiąt dwie sekundy czterdzieści pięć setnych. pięć do jednego dla pary składów węgla kropka p l Polonii Bydgoszcz. Oznacza, że bydgoszczanie zwyciężają w dzisiejszym spotkaniu po bardzo trudnym meczu pięćdziesiąt do czterdziestu. Dziękujemy. Robert Kościecha bardzo zadowolony, proszę Państwa, z Gregiem Hancockiem. Dziękuję Państwu za doping. Dziękujemy, proszę Państwa, start, Lechmie Startowi Gniezno za ambitną postawę. Doskonale jeździli dzisiaj żużlowcy na naszym torze. Życzymy, aby obydwa zespoły zdobywały w kolejnych meczach punkty na wagę utrzymania się w Enea Ekstralidze w bieżącym sezonie. Punkty, proszę Państwa, dla zespołów zdobywali Davey Watt osiem punktów i bonus w sześciu startach. Piotr Świderski pięć punktów i bonus w czterech startach. Matej Żagar osiem punktów i bonus w pięciu startach. Sebastian Ułamek cztery punkty w czterech startach. Bjarne Pedersen osiem punktów i bonus w pięciu startach. Wojciech Lisiecki w dwóch startach bez punktu. Oskar Pfeiffer w czterech startach siedem punktów i bonus. Dla zespołu składu Węgla Polonii Bydgoszcz punkty zdobywali Greg Hancock osiem, Krzysztof Buczkowski dziewięć i dwa bonusy. Robert Kościecha trzynaście punktów. Znakomity występ Roberta, który wrócił w tym meczu do drużyny. Aleksandr Loktajew pięć punktów i dwa bonusy. Hans Andersen jedenaście punktów i bonus. Również znakomity występ tego zawodnika. I juniorzy Mikołaj Curyło dwa punkty i dwa bonusy. Szymon Woźniak dwa punkty. Dziękujemy Państwu za doping, za przybycie i serdecznie zapraszamy na kolejne spotkania na stadionie przy ulicy Sportowej. Wasz doping jest bardzo potrzebny drużynie, a naprawdę w trudnych momentach ten doping jest podwójnie cenny.